Jeszcze tak przed startem tego filmu chciałem pozdrowić moich wszystkich wspierających z maja, a są nimi Dobry Gościu, Grazyna Moskal, 01 Fifi 10, Mixer UWUW, Nikodemek 123, Popokat, Nikodemek LOL, Matusz, Wiktor Pawlak, Fabich, Michał Wójcik, Spotny, Klejnotex, Clownkit, Miska Kalo, Marcel Burzych, Leniuch, Jakub S, Oksek, Matek, Nornik, Wycink Mistr, GDS Mani, Lodomirek, Lucy, TSF, Bog Kuba, King Noob, Fago, Daniel Gaming 01, Wojtek Drewniak i Lucian L. Dziękuję i pozdrawiam. Siema, ja jestem Trzeci i witam was w kolejnym odcinku z Jumping Pets Simulator na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku zrobię sobie naprawdę, no, mocny opening spinów, ponieważ sobie, słuchajcie, jak widzicie tutaj, mam, jak widzicie w tym momencie 100 spinów i najprawdopodobniej podczas tego filmu uda mi się jeszcze wbić kolejne, więc dzisiaj otworzę sobie, no tak naprawdę zakręcę 100 spinami, albo nawet i więcej, także naprawdę dzisiejszy odcinek będzie bardzo ciekawy. Ale oczywiście zanim zacznę tymi spinami kręcić, no to jeśli jesteście nowi na moim kanale, to zostawcie suba, dzwonki oraz łapkę w górę pod tym filmem, a ja, słuchajcie, teraz sobie może, słuchajcie, pójdę na jakieś chmury, więc sobie wyposażę sobie jakieś pety. Dobra, więc jak widzicie, ja już mam wyposażone pety, jestem również, słuchajcie, na najnowszym świecie właśnie w Jumping Pet Simulator aktualnie. No i odpalę sobie, słuchajcie, tutaj auto jumpa, no i zaczynam sobie opening tych spinów. W takim razie, dobra, proszę bardzo, odpalam sobie tutaj to, no i mamy tutaj, widzicie, 100 spinów uzbieranych. Mam nadzieję, że tutaj się to nie zepsuje, bo jak widzicie, i że normalnie będę mógł tymi 100 spinami zakręcić, bo jak widzicie, mam tych spinów 100 na 99, więc no jest tutaj jakiś lekki błąd aktualnie w grze. Najprawdopodobniej to niedługo zostanie naprawione, ale póki co, jak widzicie, no tych spinów można mieć nielimitowaną liczbę chyba, tak mi się wydaje, więc zobaczymy. Okej, lecimy sobie z pierwszym spinem. W takim razie dobra, klikam sobie tutaj zakręć, no i zobaczmy, jak widzicie, pierwszy spin już się tutaj kręci, no jestem naprawdę bardzo ciekawy, co dzisiaj uda się tutaj trafić i jak to będzie wszystko wyglądało. Okej, mamy najpierw gemy, lecimy sobie w takim razie dalej, jak dzisiaj na razie wszystko bardzo dobrze działa, więc no najprawdopodobniej tutaj będę mógł sobie na spokojnie tymi 100 spinami zakręcić. Okej, mamy teraz tutaj potkę na monety, więc naprawdę bardzo fajnie, bo miałem lekkie obawy, że być może coś tutaj nie będzie działało, ale dobrze, wszystko jest ok, więc tutaj nawet otworzę sobie, no tak naprawdę zakręcę nawet ponad 100 spinami, bo jeszcze, no jak widzicie, za niecałe 2 minuty uda mi się zdobyć kolejnego spina, więc tutaj ponad 100 spinów dzisiaj będzie otworzonych, zakręconych tak naprawdę. Mamy tutaj teraz gemy, mamy też tutaj aktualnie bonus do szybkości, ale to przez Frenzy, no i ogólnie to ok, teraz mamy znowu gemy i jestem naprawdę bardzo ciekawy w ogóle, ile uda mi się trafić ekskluzywów Rainbow Kitsune, bo to jest naprawdę bardzo ciekawe, bo widzicie, to jest w ogóle no najtrudniejsza rzecz do trafienia w kole. Okej, teraz mamy tutaj monety. W ogóle ciekawe, jakby były dodane też te kosmiczne monety do koła fortuny. Myślę, że to by było całkiem ciekawe. Może coś takiego kiedyś będzie. Okej, mamy teraz znowu zwykłe monety. Dobra, proszę bardzo, lecimy sobie dalej. Okej, w ogóle co ciekawe właśnie, no Kitsune, ten ekskluzyw do trafienia jest najtrudniejszy z tego koła. I co ciekawe, ja ani razu jeszcze go nie trafiłem. Oczywiście tych petów kilka mam aktualnie w swoim posiadaniu, ale jeśli chodzi o trafienie, no to ani razu mi się nie udało. Więc to jest w sumie taka jedyna rzecz z koła, której jeszcze nie trafiłem, ale no myślę, że dzisiaj w ponad 100 spinach no powinno się udać. Może nawet uda się kilka tych petów trafić, fajnie by było. Okej, teraz mamy gemy.
Okej, na pewno sporo tutaj uda się zdobyć tego wszystkiego, bo jak widzicie, nawet bardzo dużo monet tutaj leci. Jak widzicie, teraz 73 tryliony na przykład. No dosyć sporo tutaj na pewno dzisiaj mi to kręcenie tymi kołami fortuny da. Okej, teraz mamy potkę na gemy. Dobra, też sporo potek będzie. Naprawdę te koła dzisiaj dadzą mi bardzo dużo potek. W ogóle jestem bardzo ciekawy, jak tutaj będzie wyglądało, co uda mi się tu jeszcze dzisiaj trafić, bo jak widzicie, tych spinów jest jeszcze 86 aktualnie, a zaraz jeszcze będą dodane kolejne, więc naprawdę jeszcze bardzo dużo spinów przed nami. Tutaj myślę, że muszę przyspieszyć tempo, jak najszybciej to otwierać, bo w sumie mogę otwierać to jeszcze szybciej niż teraz to otwieram, więc dobra, lecimy sobie dalej, proszę bardzo. Teraz mamy gemy i co jest grane? Nie mogę zakręcić, halo, dobra, coś się na chwilę zacięło, ale dobra. Lecimy sobie dalej, kolejny spin przed nami, mamy tutaj teraz znowu gemy, 2000, dobra, proszę bardzo. Aha, i tutaj chyba nie można tego aż tak szybko kręcić. A więc dobra, słuchajcie, nie wiem dlaczego, ale przed chwilą wyrzuciło mnie z gry i miałem problem z dołączeniem na serwer, ale już tutaj na szczęście wszystko działa. Być może to dlatego, że próbowałem po prostu otwierać te spiny zbyt szybko, więc teraz muszę jednak otwierać to wolniej, tak jak otwierałem to wcześniej. Więc mam nadzieję, że teraz już mnie nie wyrzuci, więc lecimy sobie dalej właśnie z kręceniem kołami fortuny. Więc zobaczmy, co mamy tutaj w kolejnym kole, a mamy tutaj monety. W takim razie lecimy sobie dalej, proszę bardzo, kolejne koło fortuny. No i tutaj będę się starał to jakby kręcić tymi kołem fortuny szybciej, żeby tutaj jak najszybciej się udało, ale żeby tutaj nic się nie zepsuło. Okej, teraz mamy monety, bo tutaj jak widzicie, no naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dużo spinów przed nami. Mamy jeszcze ich ponad 80, więc tutaj no naprawdę jeszcze sporo się może wydarzyć, sporo można to jeszcze trafić. Okej, mamy teraz potkę, proszę bardzo. Potka na szczęście. Dobra, proszę bardzo, znowu mamy potkę na szczęście, okej, dobra. No i teraz jakoś mi się udaje to szybciej kręcić, więc dobrze. Okej, lecimy sobie dalej. Mamy teraz gemy, dobra, proszę bardzo. Ale tutaj nadal nie mamy w ogóle ekskluzywa, nadal nie mamy tego peta. Teraz mamy kolejną potkę, tym razem na monety. No i tutaj fajnie byłoby trafić tego peta. Teraz mamy tutaj kolejną potkę, tym razem na gemy, więc tutaj teraz kilka potek pod rząd, okej. Mamy teraz gemy, proszę bardzo, cyk, lecimy sobie dalej. No i zobaczmy, może teraz uda się trafić to czerwone pole, no nie. Mamy znowu tutaj potkę, dobra, lecimy sobie dalej, jeszcze 75 spinów przed nami, albo i nawet może więcej, bo może jakieś się jeszcze tutaj doda za chwilę. Dobra, lecimy sobie dalej, kolejny spin przed nami i uwaga, mamy tutaj teraz gemy. Dobra, proszę bardzo, lecimy sobie dalej. A w kolejnym spinie mamy tutaj kolejną potkę. Dobra. Okej, proszę bardzo. Mamy teraz gemy. Dobra, lecimy sobie dalej. No naprawdę bardzo dużo, dużo tych spinów. Sporo mi to zajmuje w sumie teraz zakręcenie tym wszystkim. Ale no naprawdę tutaj, tak jak mówiłem już w sumie wcześniej, bardzo dużo mi to kręcenie tutaj da. No 100 spinów ponad to jest naprawdę bardzo duża liczba.
I co tak naprawdę <gasps> mamy, słuchajcie, tak jest, mam po raz pierwszy, słuchajcie, tego peta i zobaczmy, czy on się tutaj dodał, zobaczmy, zobaczmy, tak jest, mam go tutaj i gdzie on tutaj jest, gdzieś on tutaj jest, o tutaj, to dokładnie jest ten pecik, więc słuchajcie, teraz muszę sobie jakiegoś peta usunąć, więc słuchajcie, tutaj może usunę sobie, no na przykład tego Shreka, dajmy na to, że sobie w tym momencie usunę niestety, żeby tutaj mieć miejsce, jakby się udało tutaj trafić kolejnego tego ekskluzywa, żeby on tutaj się normalnie dodał, więc bardzo fajnie, mamy tutaj pierwszego tego peta po raz pierwszy, udało mi się go trafić, bo tak jak mówiłem już, no ani razu nigdy go do tej pory nie trafiłem, więc bardzo fajnie, bardzo się cieszę, a tutaj jeszcze jak widzicie, no ponad połowa openingu tak naprawdę przed nami, więc tutaj jeszcze może się udać tego trafić naprawdę sporo tych ekskluzywów, ja na to liczę, fajnie byłoby ich tutaj sporo trafić, tym bardziej, że teraz ogólnie jakby siła tych ekskluzywów jest mocniejsza niż kiedyś była i to dużo mocniejsza, więc to naprawdę bardzo fajnie. Okej, lecimy sobie dalej, mamy teraz tutaj monety, okej, proszę bardzo. Lecimy sobie w takim razie z kolejnym tutaj kołem, więc bardzo fajnie, no mamy tego ekskluzywa już. To naprawdę nie jest łatwe, nie jest łatwe, bo już naprawdę ogólnie w Jumping Pet Simulator otworzyłem, no, zakręciłem tymi spinami no wiele, wiele, wiele razy, a ani razu mi się go nie udało trafić, więc w sumie w tym momencie mogę powiedzieć, że już tak naprawdę trafiłem wszystko, co się da w kołach fortuny, bo mam również już tego ekskluzywa, bo tylko tego mi tak naprawdę brakowało. Okej, teraz mamy monety. Dobra, lecimy sobie w takim razie dalej i uwaga, co my mamy tutaj, a mamy tutaj, no było blisko w sumie teraz kolejnego ekskluzywa, ale tutaj to tak dosyć często bywa, że jest blisko, ale no jednak się go nie trafia. Teraz mamy znowu monety. Dobra, proszę bardzo, kolejny spin przed nami i uwaga, mamy tutaj teraz potkę, dobra, lecimy sobie dalej. I uwaga, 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 co my mamy teraz? Mamy gemy, dobra. Gemów też już tutaj całkiem sporo dzisiaj się udało trafić. No w sumie wszystkiego się to już sporo udało trafić, oprócz tych ekskluzywów, bo mieliśmy go na razie jednego, ale no i tak bardzo dobrze, bo mogło nie być żadnego, a szansa na trafienie tego ekskluzywa jest mała tutaj, więc no bardzo fajnie, że udało się go trafić, a tutaj jeszcze liczę na to, że uda się, no, jeszcze tego ekskluzywa trafić i to może nawet jeszcze kilka razy, fajnie by było. Dobra, teraz mamy gemy znowu, okej, proszę bardzo, lecimy sobie z kolejnym kołem i tutaj mamy teraz monety, dobra, proszę bardzo. Przed nami jeszcze 50 spinów, co najmniej, więc tutaj jeszcze naprawdę bardzo dużo, bardzo dużo spinów przed nami. No i uwaga, co mamy tutaj? Mamy tutaj potkę na gemy teraz kolejną. Dobra, proszę bardzo, okej, lecimy sobie dalej i uwaga, uwaga, uwaga! Znowu potka na gemy, okej, więc teraz dwie pod rząd mamy. Dobra, proszę bardzo, kolejny spin i uwaga, mamy znowu potkę, tym razem na monety. Więc ogólnie po tym odcinku będę miał naprawdę bardzo dużo tych potek. Okej, mamy teraz monety.
Więc proszę bardzo. Lecimy sobie dalej. Znowu potka, dobra, kolejna potka. No naprawdę te spiny bardzo myślę, że mogą w tym momencie zmienić całą grę tak naprawdę, bo w sumie no te spiny zostały wprowadzone tak naprawdę w ostatniej aktualizacji, że można sobie właśnie tak zbierać i uważam, że to jest bardzo fajna rzecz w ogóle. No i uważam, że to jest bardzo fajne, bo dzięki temu można sobie, jak widzicie, no naprawdę zdobyć bardzo, bardzo, bardzo dużo rzeczy, bardzo dużo potek, bardzo dużo gemów, monet, tak samo ekskluzywów. Może ekskluzywów to nie aż tak bardzo dużo, ale jednak jest ta szansa większa niż jak była wcześniej. No ale wiadomo, ekskluzywy to jest tak naprawdę tylko pet. A ogólnie no potki bardzo się przydają, tak samo no monety tak naprawdę pozwalają otwierać jajka, gemy też na jakieś odblokowywanie teleportów i tak dalej, więc no uważam, że to jest bardzo fajne, okej. Tutaj staram się teraz, jak widzicie, bardzo szybko te spiny otwierać, żeby tutaj jak najszybciej to poszło, bo naprawdę tych spinów jest tutaj mnóstwo w dzisiejszym odcinku do odebrania tych spinów tak naprawdę, do zakręcenia nimi. Więc tutaj, no, żeby udało się jak najszybciej tutaj zrobić, żeby to było jak najciekawsze, to staram się to jak najszybciej. Na początku troszeczkę wolniej to robiłem, ale teraz jak widzicie już, jak zacząłem to wcześniej tak naprawdę trochę szybciej tym kręcić, to mnie wyrzuciło z gry, nie wiem dlaczego, ale już jak widzicie teraz wszystko dobrze działa, więc mam nadzieję, że tak będzie już do końca. I uwaga, mamy teraz kolejną potkę. Dobra, okej. Cały czas oczywiście jeden ekskluzyw trafiony dzisiaj z tego koła. Jeszcze 30 spinów co najmniej przed nami, więc tutaj no może coś jeszcze się uda trafić, bo jeszcze naprawdę bardzo dużo tego tutaj zostało nam do zakręcenia. Okej, zobaczmy, co mamy tutaj w kolejnym. Mamy teraz tutaj gemy, okej, proszę bardzo. Lecimy sobie w takim razie dalej. A dalej mamy tutaj, uwaga, znowu gemy, okej, było blisko tego czerwonego pola. Może to jeszcze się uda właśnie to pole dzisiaj wylosować, trafić, że tak powiem. Więc uwaga, zobaczmy, teraz mamy gemy, okej. Spoko, lecimy sobie w takim razie dalej. Mamy tutaj, uwaga, w tym momencie kolejną potkę, tym razem na gemy. I ogólnie uważam, że fajnie właśnie było jakby też w sumie, tak jak już mówiłem to w tym odcinku raz, że fajnie by było, żeby dodane zostały też może monety, te kosmiczne z Nowego Świata, bo uważam, że to by było fajne i urozmaiciłoby to właśnie koło, bo byłaby to jakaś dodatkowa opcja. Więc kto wie, może w przyszłości coś takiego zostanie dodane. A teraz lecimy sobie z kolejnym spinem. Mamy ich tutaj jeszcze ponad 20 do zakręcenia. Okej, teraz mamy gemy znowu. Dobra, okej, proszę bardzo. I uwaga, mamy teraz monety. Okej, lecimy sobie dalej w takim razie. Proszę bardzo. No słuchajcie, tutaj kręcenie z tymi spinami naprawdę dosyć sporo zajmuje, no bo wiecie, jednak animacja tego zakręcenia i w ogóle, no trochę to trwa. Okej, teraz mamy tutaj monety. Proszę bardzo, lecimy sobie dalej. No i uwaga, mamy teraz gemy. Dobra, więc tutaj teraz mamy Coś takiego i lecimy sobie tutaj teraz oczywiście dalej. Teraz mamy tutaj kolejną potkę. Zapewne no tych potek będę miał w ogóle po tym odcinku więcej niż w ogóle w całej historii Jumping Pet Simulator do tej pory, w całej historii mojego grania tak naprawdę, no bo naprawdę tych spinów jest tutaj bardzo dużo, no bardzo dużo. Jeszcze przed nami kilkanaście spinów. Więc tutaj oczywiście cały czas jest szansa na przykład na tego ekskluzywa również, ale naprawdę bardzo fajnie, bo no gdyby się nie udało trafić go ani jednego, to byłbym lekko zawiedziony, ale jest naprawdę dobrze, bo udało się go trafić chociaż jednego, a szansa na niego jest no naprawdę mała. I udało mi go się trafić po raz pierwszy właśnie, więc tym bardziej to cieszy, bo pierwszy raz udało mi się na tym odcinku trafić właśnie tego ekskluzywa z koła, więc bardzo fajnie. Teraz mamy tutaj gemy, już zbliżamy się powoli do końca, jak widzicie, bo mamy tych spinów jeszcze tutaj aktualnie 9 przed nami, no i najprawdopodobniej jeszcze te 9 spinów tutaj będzie, no i tu już będzie koniec, więc no ogólnie też trochę spinów się dodało podczas tego odcinka, mamy tak naprawdę tutaj ponad 100 spinów. Oczywiście na razie jeszcze to nie jest koniec, jeszcze kilka spinów przed nami, ale w tym odcinku no nawet ponad 100 spinów będzie, więc okej, teraz było tutaj blisko tego czerwonego pola, ale oczywiście tego czerwonego pola się nie udało teraz wylosować, ale zobaczmy, może teraz, uwaga, no nie, mamy teraz tutaj monety. Znowu dosyć blisko tego czerwonego pola, bo monety są obok tego czerwonego pola, akurat tamte, które przed chwilą były. Okej, teraz mamy znowu monety. Dobra, uwaga, zobaczmy kolejny spin przed nami i czy tutaj będzie ekskluzyw? Nie, mamy tutaj znowu monety. Dobra, w takim razie zobaczmy, uwaga, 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 jeszcze kilka szans tutaj będzie. No teraz przeleciało. Mamy teraz tutaj gemy i uwaga, kolejny spin przed nami i mamy tutaj znowu gemy, okej. I najprawdopodobniej ostatni spin, mam nadzieję, że tutaj uda się to normalnie zakręcić i nie będzie żadnego błędu, że mnie na przykład nie wyrzuci z gry. Uwaga, cyk i udało się, jak widzicie mam teraz 0 spinów, jest to ostatni spin w tym momencie i mamy tutaj monetę, jak widzicie klikam sobie, no i niestety już nie mogę dalej spinować tych spinów, więc nie mogę dalej kręcić tymi kołami fortuny, a więc słuchajcie, no w dzisiejszym odcinku naprawdę ponad 100 spinów, coś naprawdę mocnego, więc mam nadzieję, że ten film wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę oraz suba z dzwonkiem na moim kanale, a ja już nie przedłużam tego filmu, także to było na tyle, trzymajcie się, no i cześć!